Z jednej strony współczuję mu, z drugiej strony mu zazdroszczę, z trzeciej strony podziwiam go. I ja, nie tylko ja, bo byłem świadkiem tego, jak ludzie do niego przychodzili. Niejednokrotnie. I on mówił takie rzeczy, że, że wow. Po prostu wow. E, to jest ktoś, kto daje innym rady, kto, kto doświadczył życia, myślę, że bardziej niż nie jedna osoba na świecie. Chodziłem sobie na Chmielnej, Gregor zapytał się mnie, czy umiem grać na czymś. Ja powiedziałem, że na gitarze umiem grać. Więc zdjął gitarę, dał mi. Zacząłem grać. Yy, I gram z nim od lat czterech, pięciu. Jestem strasznie mi smutno, bo ja go poznałem kilka lat temu i on był zupełnie innym człowiekiem. On był silny, on normalnie chodził i tak dalej. Teraz chodzi, no nawet chodzi, tak? W taki, a nie inny sposób. Alkohol, alkohol go strasznie zniszczył. Gregor, czekaj chwilę, ty, bo mówię o tobie cały czas, chwalę cię.
Jestem z Zakopanego.
Tak?
E, żyję na ulicy już dwadzieścia sześć lat. Uważam, że to jest tylko moje życie. Lubię być wolny.
Dlatego żyjesz na ulicy.
Nie, to jest moja pasja i uważam, dobra, jest mi źle, bo źle. Robię co chcę, idę gdzie chcę. dwudziesty szósty rok minął, jak żyję na ulicy.
Mhm.
To moja jest moja konieczność, że wziąłem się za gitarę.
Za gitarę.
Tak, że wziąłem się za gitarę. I że nauczyłem się sam grać. Oni wszyscy mówią do mnie, Grzesiek, jak tylko się nauczyłeś? Jak? Normalnie ze słuchu. Ja siadałem z Radiem Z, grałem. Oni wszyscy mówią, aha, to ty tyle potrafisz. Tak. Ja tylko usłyszę. Jeden utwór i to wszystko gram. Nieważne, czy to jest jazz, czy blues, czy rock. Nieważne. Dla mnie jest nieważne. Dlatego, że umiem, bo słyszę. Jakbym nie słyszał, to bym nie zagrał. I dlatego żyję na ulicy.
Jesteś szczęśliwym człowiekiem?
Tak. Wiesz co? Jestem nieszczęśliwy tylko z jednego powodu.
Z jakiego?
Słuchaj, dla, yy, z tego powodu jestem szczęśliwy, że dziewczyna, z którą byłem przez dwanaście lat, pół Europy z nią zwiedziłem.
Pół Europy?
Pół Europy.
Mhm.
Wiesz co, zamarzła mi na ulicy tu. Zostawiłem ją dziesięć dni. I zamarzła mi na małym rynku dwa lata temu.
Czemu, czemu ją zostawiłeś?
Yy, powiedziałem, że jadę. Mówię, wrócę, Agnieszka, tylko graj. Siedź i graj. Ruszaj się. Nie wolno ci stać w miejscu. Ona położyła się na ławce, zasnęła. Dziękuję. Po dziewczynie.
Mhm. Kochałeś ją? Bardzo.
Ty, na zabój.
Do dzisiaj. Do dzisiaj ją kochasz.
Tak.
A pogodziłeś się?
A wiesz co?
Hmm?
Dwie dziewczyny, które młode były, małolaty, były dwadzieścia lat młodsze ode mnie, chciały ze mną być. Nie, powiedziałem nie.
Mhm.
Miałem jedną kobietę, nie chcę więcej. Nie. Jedna kobieta mi wystarczy. I do śmierci będę jej wierny.
Okej, powiedz, jesteś z samego Zakopanego?
Tak.
Co sądzisz o Zakopanem?
Wiesz co?
No.
Yy, jak wejdziesz na Giewont, jak będziesz kozak, zimą.
No. Zimą.
Zimą.
Mhm.
Po linkach zimą.
No. No.
Jak wejdziesz, to ci powiem, że jesteś kimś.
No. O.
Tak. Wiesz, dlaczego nogi połamane?
Nie wiem.
Bo głupi, głupek, któremu mówiłem co dziesięć metrów zapinaj gwoździa.
Mhm.
Co dziesięć metrów wbijaj gwoździa. A on co trzydzieści metrów. Co trzydzieści metrów. Uważał się za kozaka. I wiesz co? Ja szedłem za nim.
Mhm.
Po tych linkach, dobra. Odpadłem od ściany.
Mhm.
I mówię, połamałem sobie nogi. Obydwie.
Kulejesz dzisiaj?
Tak.
Mhm.
Cały czas. Ja cały czas kuleję. Ja już nie mogę biegać. Byłem sportowcem. Ja po czterdzieści kilometrów biegałem.
Mhm. Mhm.
I słuchaj. Sytuacja jest tego typu, że on zginął na miejscu. Bo jak walnął o ścianę, bo lina, jak jest trzydzieści metrów, to trzydzieści metrów następna się wyciąga.
Mhm.
Linka się wyciąga.
Mhm.
O. Pociągnął mnie ze sobą, spadłem. Dobra. Obudziłem się dopiero w szpitalu. W szpitalu się obudziłem. Rozumiesz? I doktor powiedział, panie dziecku, będziemy ciąć nogi. Ja mówię, panie doktorze, ja dam sobie radę. Nogi mi wyzdrowieją. I jakoś chodzę.
Mhm.
Chodzę, bo chodzę.
Mhm.
Kuleję, bo kuleję.
Mhm.
Czasami.
Kochasz Zakopane?
Ja to...
Tak?
Wiesz co?
No.
Jedyne miejsce, w którym nie wolno mi grać, to jest Zakopane.
Mhm. Nie wolno, bo kto tak powiedział?
Matka. Niestety ma się jedną matkę.
Rozumiem. I teraz, a masz takie jakieś poczucie takiego, ee, nie wiem jak to nazwać, takiej nostalgii, że chciałbyś być w Zakopanem, a nie możesz, bo nie możesz tam się e, realizować.
Nie daję rady, kurczę, z moimi siostrami.
Mhm.
Bo oni wariacje dostają.
No dobra.
Jedna jest policjantką, druga jest wojskową. Dobra. Ja się już nie wtrącam do ich życia. Róbcie, co chcecie ze swoim życiem. To jest wa...
Jedno, jedno pytanie. Jakbyś miał jedną rzecz zrobić na świecie, jedną, masz taką moc, co byś,
No. Słyszysz?
Co byś zmienił?
co byś zrobił?
Co by, co bym zrobił?
Co byś zmienił? Mhm.
Wiesz co? Pożyczył wszystkim ludziom na ziemi pokoju, żeby się nie zabijali. Bo jak widzę w telewizorni, jak oglądam, że się zabijają, tu się zabijają, tam się zabijają. Po co to? Każdy człowiek ma prawo żyć. Niech żyje. Czy to jest satysfakcja, że kogoś człowiek zabije? To nie jest żadna satysfakcja. Że się wyżyje. Na czym?
Mhm.
Nad żywym człowiekiem. Idź sobie w góry, weź sobie głaz na plecy, dźwigaj go, kurczę, pod górkę, tam i na góry. Wtedy będę wiedział, że jesteś kimś.
Mhm.
Ale nie zabijaj człowieka. Nie, nie.
Mhm. Grzesiu, myślisz, że y, góral górala, czyli swój swojego zawsze pozna?
Tak. A więc dlaczego?
E, i no.
Dlatego, że umiesz się odezwać.
<coughs> Bo po akcencie mówisz?
Nie.
A co?
Raperka.
Perka?
A raperka.
Czyli?
Bo to jest po góralsku.
Aha.
Raperka. Czyli rozmawiasz po góralsku, czy nie?
Mhm.
Tak to mniej więcej znaczy w polskim języku.
Mhm.
Górale to są górale.
To jest inna nacja.
Tak. Inna nacja. To jest in, in, inna mentalność człowieka, który myśli razem. Bo oni nie są byle, byle kto, bo to są górale. Patrz, tyle lat jestem na ulicy. W tamtym roku utrzymywałem osiem osób z tej jednej gitary.
Mhm.
Osiem osób. Wynajmowałem mieszkanie na Zakroczymskiej i na Starówce.
Mhm.
Osiem osób utrzymywałem z jednej gitary. Bo nigdzie, ni, nikomu się nie chciał pójść do pracy. Aha, dobra, ja nie mogę z tymi nogami, ale poszedłbym, ale nie dam rady.
Mhm. Mhm.
Słuchajcie, jesteście zdrowi. Możecie pójść do pracy, popracować, zarobić, a nie żerować na mnie z tej jednej gitary, że ja jedno, jak mnie tu zlali, sprali, rozumiesz, połamali mi gitarę, chodziłem dwa dni.
Mhm.
Nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. Ja bez gitary nie mogę.
Mhm.
Ja muszę mieć gitarę w rękach. I chłopaczyna przyszedł do mnie, Grzesiek, gdzie ty masz gitarę? Ja mówię, te strzępy z niej zostały. Połamali mnie, sprali mnie, kurwa, tak mnie skopali tutaj, tu, na Chmielnej.
Mhm.
Ja mówię, nie ma. Zobacz mi najpierw okulary, mówię, bo ja cały popuchnięty.
Mhm.
I, a ten, a ten mówi, dobra, poczekaj, poczekaj, zaraz przyniosę ci gitarę.
Mhm.
Zrobię z niej cudo.
Mhm.
Dał mi tą gitarę.
Mhm. Tamtą, co tam stoi, tak?
Starego, tak, starą, starego defilka powiedział, masz.
Mhm. Od razu wejście. Mhm.
I zrobił.
Grzesiu, to jest twój, przy, twój przyjaciel gra na gitarze?
Tak.
Ja mam dom, ja mam, ja się, ja, ja się uczę, ja pracuję w różnych miejscach.
Mhm. Mhm.
Szkoda mi strasznie, że ludzie, którzy tutaj chodzą cały czas, e, widzą w nim, nie wiem, pijaka, widzą w nim żula i tak dalej. Bo ja wiem o tym i mówiłem to niejednokrotnie, że kiedy poznaje się go bliżej, to jest naprawdę tak właściwy człowiek, że nie jeden koleś w korporacji, który pracuje na, nie wiem, trzydziestym piętrze w centrum Warszawy, e, mógłby się od niego uczyć. Oni są odrzucani jakoś tam, a moim zdaniem Gdyby ludzie ich słuchali, właśnie ludzi, którzy grają na ulicy, którzy, którzy zachowali się na ulicy, oni znają życie, oni wiedzą, czym jest ból, czym jest cierpienie, czym jest, czym jest e, marznięcie w środku zimy.
Zegarmistrz światła purpurowy.
Jeśli chodzi o alkohol nawet, to niech piją, to jest dla człowieka. E, oni piją, żeby było im lżej. Wiem o tym, że oni piją, żeby było im lżej.
A kiedy przyjdzie także po mnie zegarmistrz światła purpurowy, na wszystko jeszcze raz popatrzę i pójdę nie wiem gdzie na zawsze.